Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, zaczynam sobie już we wtorek, oni już tutaj są w szkole i zobaczyłam, że ktoś tu robi wyzwanie T-Pose, więc e, zapytaj, weź udział i też później zapytaj, bo chciałabym, żeby to się zaliczyło tutaj, bo ona ma to do zrobienia, także e, śmiało, moja droga, możesz... Dołączysz czy nie dołączysz? Please, dołącz, dołącz, nie rób mi tego. A, musi iść do szkoły. A, dobra, to przyspieszamy. Jak widzicie, dzisiaj jest sam wielki dzień tutaj dla naszego kolegi. Czekajcie, jak wy mieliście na imię, bo zapomniałam. Oskar oraz Klara. Dobra, Oskar, Oskar. W ogóle oni są fajnie, powiem wam, poubierani. Jak widzicie, chyba te osoby, które są... E, mówcie...
Wabarani Bayumi.
O, czekajcie, coś tu się znowu zbagowało, nieważne. U!
Oh, shouldn't have flew.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się stanęło?
Baringo.
Um, no weź udział, chodź tu. Ej! Ty to jesteś mózg, ty to musisz tu być. Samorząd uczniowski postanowił zorganizować konkurs talentów. Klara sądzi, że to doskonała okazja, żeby zaprezentować swoje umiejętności komediowe. Zdaniem ciągle powtarzanie, że jest zabawny. Dlaczego by nie wystąpić przed szerszą publicznością? Czy Klara powinna się zgłosić? Nie warto ryzykować. Nie. Nikt ci nie powiedział, że jesteś zabawna chyba. Dobra. Także chodź. Ty gdzie idziesz? No idzie na zajęcia. No co za... Ej. Za chwilę się zajęcia kończą, a ten dopiero na nie przyjdzie. Okay. A w ogóle patrzcie, jak Klara cute wygląda. Prześlicznie. Nudzisz się. Dobra. Ale gdzie jest nasz kolega? Gdzie jest nasz kolega? Ja się to pytam. Eee, jak on miał na imię? Sydney. Sydney, Sydney. Gdzie on jest? Nie ma go? On był. Czekajcie, może jest w drugiej klasie? Chyba tak. Dobra. Chodź sobie oczywiście z nim porozmawiasz. Chodź tutaj, chodź, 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 moja droga. Publicznie wstaj miłość to nie może, ale... Zapytaj, czy jest w związku. Chyba już pytałyśmy o to, ale co tam? Zróbmy to jeszcze raz. Oni niech sobie porozmawiają. Ty co tam masz? Zachowuj się przyjaźnie wobec członka kadry. Dobra, no skoro takie masz, no to chodź tutaj, gdzie jest nauczycielka. Tu jest dyrektorka nawet. Także chodź tutaj, możesz coś przyjaźniej, możesz o, entuzjazmu się rozwijaniem nowych umiejętności.
Czy ty na niego tu będziesz czekać? Nie warto. No właśnie. Idź, idź tu. A czy ty jesteś głodna? Zamów sobie jedzenie. Zjedz coś z tego. Parówka w ty... Mini hamburger ze smażonym kurczakiem. Spróbuj. Brzmi fajnie. Możesz w międzyczasie coś wrzucić na towarzyskiego króliczka. Otwórz króliczka, coś tu się nam świeci nawet. O, mam dwadzieścia sześć obserwujących. O! Klara, ta historia starszego to, że nie mogli wyjść z basenu bez drabinki sądowej nie było wtedy siłowni. O! Nowy post. O post o obiedzie na przykład. Radosna, że był dobry. Uwielbiam porę posiłku. Super. A tu się, aha, b, b. Aha, to wy to jesteście dziwni. Naprawdę, te simy to są, wiecie, ja tutaj chcę troszkę, e, że tak powiem, iść w tą stronę, wiecie, gadki na podryw i tak dalej, nie? O, a co? Co się tu będziemy ograniczać? Nie ma o co. Przyjazno, oczywiście możesz też porozmawiać, zapytać o hobby, poprosić o rady. Mam nadzieję, że zdążysz zjeść, bo czas się nam kończy. Okej. Ona coś tutaj ma. Ty. Okej, ty już jesteś. Zabawę masz strasznie niską w sumie. Ale wiesz co, mógłbyś porozmawiać sobie tutaj z innymi ludźmi. Marudzie niesprawiedliwości życia, gdzie jest twoja koleżanka? Tu. Chodź sobie z nią porozmawiać. Znaczy wiecie, ja bym też chciała, żeby oni po szkole sobie gdzieś pochodzili. Ja zobaczymy, jak dzisiaj będzie w ogóle z tymi zajęciami, nie? No co on chce tak na tą siłownię chodzić? Co tu, co, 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 co tu się dzieje? Nikogo nie ma, ja nie wiem, o co ci chodzi. No. A tu co się stało? Zaiskrzyło, to może być początek wspaniałego związku. Uuu, cieszę się bardzo. Zapytaj o nastrój w takim razie. No super. Spróbuj uwieść. Nieźle. Intymność. Obejmij może. Tak powolutku, powolutku, wiecie, o co chodzi. Historie o imprezach w przeszłości. Nie byłaś na żadnej imprezie w sumie. Okej, ale sobie rozmawiaj, moja droga, rozmawiaj. A co? Komplement, pochwal strój. Dawaj, a ty jak tam, mój drogi? Chodź tu się oczywiście. Żartuj o trądziku. A co? E, przyjazne powitanie i pewnie za chwilę pójdziecie do szk-, do klasy na zajęcia, także.
Dobrze, jest dobrze, może nas na randkę będzie zapraszał. Oby nie dzisiaj tylko. Bo dzisiaj bym chciała być na tych zajęciach. Dobra, także lecimy, moi drodzy, na zajęcia. Ja sobie to przyspieszę, nie ma sensu, wiecie, być aż przy tym tak. Co, siostra cię podsiadła? Zdarza się. Weź udział, jakie wy macie zajęcia teraz? Umiejętności językowych. Uuu. Nieźle, fajnie. Co wy tu macie napisane? Kompletnie nie mam pojęcia. To brzmi jak jakieś czasy. Chociaż kto ich tam wie? Kto ich tam wie? No i się skończą zajęcia i właśnie idziemy na ten, ale jeszcze to wydarzenie się ma gdzieś dziać, nie? Dlatego nowy nabytek w drużynie informatycznej. Czytanie na głos. Nadszedł moment, którego Klara obawiała się od dłuższego czasu. Nauczyciel znów poprosił, by przeczytała na głos fragment tekstu. Klara, czujesz, żebym gada, żebym gwała się tego już zbyt... Czytaj na głos, co ty? Oskar zaczyna spotkanie drużyny informatycznej za około godzinę. Dobrze. Klara stara się jak może, a mimo to zacina się przy kilku trudniejszych słowach. W końcu słysząc chichoty z polskiej ławy przerywa czytanie. Dobra, raport z dnia. Trochę nieobecnej, okej. Oskar też trochę nieobecny. Uuu, czekajcie, czekajcie. Mamy info o imprezie, moi drodzy. Zbliża się bal maturalny. Potańcówka odbędzie się w sobotni wieczór w auli Liceum Cooperdale. Na miejscu podana zostanie również kolacja. Uczniowie już nie mogą się doczekać wielkiego wydarzenia. Oto kilka lat, aby przygotować się na ten e, dzień wyjątkowy, wykonać znak zaproszenia na bal maturalny. Zaproś kogoś na bal maturalny. Zaproś kogoś na bal maturalny po przyjacielsku. Przygotuj odświętny strój. No i podoba mi się. Podoba mi się. I ty, skoro idziesz na, mój drogi, zajęcia, nie wiem, gdzie one się odbywają, e, to ja bym chciała, żebyś to zrobił. I to zrobisz. I ten tu pan też to zrobi. Idziemy za nimi w ogóle. Na dole mamy, dobra. Zobaczymy, czy będzie nasza koleżanka. Ja bym chciała, żeby oni sobie też poszli na y, bal. O, patrzcie, on pierwszy z wrażenia. O, ty, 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 ty. Zobaczymy w ogóle, jak to zaproszenie wygląda. Nie, nie chcę, wiecie, żeby tam było nic z pompą i tak dalej. Takie luźne, nie? Rozpocznij aktywność. Aha, to my tam dopiero idziemy. Okej, myślałam, że to tu. Jezu, można się, powiem wam, pogubić. Gdzie on idzie? O, co tu się dzieje? O matko. Matko, matko, ale bijatyka. Co tu się... Co tu się wyrabia? Czemu oni się biją? Dobra, Oskar jest już na zajęciach.
Ale jaja. Ale jaja. Niezłe jaja się wydarzyły tutaj, dobra. Czy ty już jesteś na tym, tak? Na zbiórce do siedemnastej trzydzieści, okej. A ja bym chciała zobaczyć, czy jest tutaj Sydney może, bo jeśli on by był, to ja bym chciała, żeby on cię już zaprosił w sumie. O, czuję cię do siebie pociąg, można powiedzieć, tylko on jest na dole na pewno. To chodź tutaj na chwilkę, Klaro, moja droga. A ci, co ty chcesz? Zobacz, co się dzieje. No nie dziwię się, że chciałaś zobaczyć, co się dzieje, bo to jest dziwne. Niepokojące nawet leksza. Także chodź. No tylko błagam cię, przebierz się, co ty chodzisz w tym zimowym stroju, ej. Dobra, ja bym w takim razie myślałam, że my pójdziemy z nim na to spotkanie, ale jeśli nie, to ja bym chciała się do tego second handu. O, bal maturalny jest! Dobra, to tak sobie zmienisz strój na ten. Tego pana dodamy na chwilkę dosłownie do rodziny. Chciałabym, żeby on się wykazał inicjatywą. Bal maturalny, stwórz znak. Dawaj. Pokaż, jak to się robi. A ty też w sumie możesz pobiegać. Awans na stanowisko, dobra, to nie wy. Ty też możesz sobie pobiegać. Ty, mój drogi, możesz przestać biegać i zrobić ten znak. Bo ja bym chciała, żebyście razem sobie poszli. A ty tego, że coś tutaj się święci między tobą, tą dwójeczką. Zobaczymy też, jak to będzie wyglądać w ogóle. Gdzie on polas? Tu, no. Okej, dobra, będzie psikanie, psikanie i tak dalej. Jutro w szkole byśmy sobie to zrobili. Oskar wrócił, super, cieszę się bardzo. Okej. Co tam, co tam, co tam jest napisane? No, kończ, mój drogi, kończ, kończ. I co? Skończone? Szkoła średnia. Nie mam już tej opcji balu maturalnego, ej. Dobra, czyli w takim razie, czekajcie, on pewnie będzie miał tu tu. Tak, dobra. To ja go sobie usunę z rodzinki. Usuń z rodziny. A my w takim razie idziemy sobie do second handu i zobaczymy, jak on będzie e, wyglądał. Jesteśmy z Klarą już na miejscu, także za chwilę sobie będziemy tutaj e, popa-, popatrzymy sobie, co jest w sklepie, ale ja bym chciała jedną rzecz, ja bym chciała bubble tea się napić. Czemu się nie mogę napić bubble tea? Bo nikt tu nie obsługuje, a tu mogę na panią naciść. E, o, rozmawiaj o trendach w modzie, spytajmy się. O stylizacjach modowych. Zapytaj się, zobaczymy, co nam powie ciekawego.
O stylizacjach spróbuj. I zamów napój. Oczywiście zamówiłem sobie napój bubble tea. Z mlekiem i taro wygląda fajnie. Że chodź, zobaczymy, czy on, od niej się coś tutaj dowiemy ciekawego. No second hand wygląda super, nie? Nie można tego powiedzieć. Bardzo fajnie wygląda, także będziemy sobie na pewno ciuszki tutaj jakieś e, przeglądać. Ale czy ona nam coś zdradzi ciekawego? Głodna jesteś, no co się stało? Odmowa, co? Porad modowych nie udziela się byle komu. Być może Klara powinna lepiej zapoznać się z właścicielką second hand, zanim poprosi o wskazówki. O, matko, dobra. O, o, ojej, co tu się wydarzyło? O trendy stylizacjach. Czaj mody, odwiedź second hand. Trendy, stylizacje skomponowane w Czaj mody możesz sprzedawać na Trendi. Aplikacja pozwoli ci też handlować wylansowanymi produktami. Trendy i lans. Każda stylizacja wpisuje się w jakieś trendy. Jeśli będzie ją nosić, promować, dodasz jej trochę lansu, a przy okazji spopularyzujesz dany trend. Obserwującym. Udane wylansowanie stylizacji i sprzedaż pozwala pozyskać nowych obserwujących. Im większa grupa obserwujących, tym większy sukces osiągniesz, handlując przedmiotami na Trendi. Dobra, czyli coś wiemy. Okej. Dobra. Czyli coś wiemy, ale czemu ja nie mogę poszukać sobie teraz, jakby stworzyć? O, tu mogę, dobra. Jejcie, ale powiem, że ten sklepik mi się w ogóle bardzo, bardzo podoba. Siądziesz sobie później tutaj, o. Zamów sobie, wypijesz i sobie tam siądziesz. O, tu mają chyba ten taki truskawkowy, czy nie truskawkowy?
Ooh, uh, B, click on Excel. Year blank. Ooh,
Idziesz sobie siąść? O, poznajesz kogoś. Jak ona w ogóle tu to pasuje. Popatrzcie na nią, ona super tu się komponuje w ogóle. Ojeju, patrzcie na nią, ej, to super wygląda, bardzo mi się podoba. Nice. Porobię sobie parę zdjątek oczywiście. No nie, no fajnie to wygląda. W sensie ja ogólnie, jeśli chodzi o bubble tea, to aż tak y, powiem wam szczerze, że nie przepadam. Piszcie, czy wy lubicie, czy nie, bo jestem ciekawa. Ja jestem raczej z tych osób, które gdzieś tam no nie lubią. Moja przyjaciółka bardzo lubi na przykład i wiecie, napije się dla mnie jakiejś tej, e, powiem wam, tej magii, e, mówcie, w tym nie ma, ale wiecie, zawsze wszystko zależy od osoby. Smakuje ci chyba. Cieszę się bardzo. To chodź w takim razie e, stworzyć stylizację modową. Jak to tu wygląda robienie te bubble, bubble tea w ogóle? Tak, tak. Dużo ludzi jest, mimo że jest późna godzina, co mi się... O, tutaj jest jakiś dowcip zrobiony pewnie przez tego pana.
Ah,
No ale moja droga, nie możesz iść sobie też w międzyczasie ten poszukać? Chodź, chodź. A ty to byś co byś mógł zrobić? Nie wiem. Nieważne, chodź. O, o, dobra. Okej, się troszkę wystraszyłam, nie myślałam, że tak będzie, ale tak na zakończenie odcinka stworzymy sobie jakąś, um, jakiś strój chyba. I zobaczymy, co to będzie. Nazwij swoją stylizację. Uuu. O matko, nie wiem co. Co byśmy... A, bo to są wszystkie rzeczy. Okej, i my to będziemy kupywać, czyli coś musi być tutaj e, fajnego w takim razie. Uuu, no to sobie to chwilę mogę spędzić. W ogóle ta kurteczka mi się bardzo podoba. Ta niebieska jest w ogóle prześliczna. Te paski mi się tutaj w sumie w niej aż tak nie podobają. Ale kurtka jako samo w sobie. Czekajcie, a to? Uhuhu, co by tu wybrać? Co by tu wybrać? Nie wiem, ale mam ochotę na tą kurtkę. Ona w sumie no chodzi w takiej, tylko w różowej, ale... Co tam? Czekajcie, co byśmy tu mogli... Czy coś takiego? Dobra, spróbujmy coś takiego w naszym stylu. Z Klarą, co ona chodzi? Zobaczymy. Dobra, takie coś. Ja bym do tego dodała jakieś takie fajne spodnie. Żeby teraz fajne spodnie znaleźć, moi drodzy. To są dresy, ale też są spoko. O, te, tylko na przykład niebieskie. Albo białe. Chociaż ten niebieski jest ładny, a to wtedy koszulka mi się powiem trochę gryzie. E, to sobie weźmiemy jakieś na pewno trampeczki. A co? Bym tutaj szczeliła w białe i wtedy górę sobie zmienimy na coś innego. O, pójdziemy w ogóle w niebieski, jak widzicie, luk, tak mi się wydaje, albo w biało-niebieski. Coś takiego, koszula jest świetna. Okej, tak myślę, co by tu, wiecie, tak dograło się fajnie, ale ciężko to stwierdzić. Dobra. Pójdę chyba w to. Tylko może to białe rzeczywiście dam. Dodam po prostu jakieś też dodatki. Oho. Te by mogły być już takie. Pierścionków nie możemy, dobra. Rękawiczek nie chcę, bransoletkę jakąś bym dorzuciła, chociaż jej nie będzie widać. To naszyjnik może jakiś damy, co? Naszyjnik jakiś dodajmy. A tu są, dobra, nie było. Bym chciała coś takiego delikatnego bardzo.
Na przykład takie serduszko. Nazwij swoją stylizację, czekajcie. Kobietka i my ją nazwiemy, co by tu, trendy dziewczyna po prostu. Styl rockowy, co? A gdzie ja mogę sobie zmienić styl? To nie jest styl rockowy. Dobra, zobaczymy, co to teraz będzie się działo. Czy ja to kupię, tak? Wnioskuję, że ja to kupię. I... Ach, powiem wam, że dużo takich niewiadomych tu jest. Jak to będzie wszystko wyglądać? Mam to już w naszym wyposażeniu. Kupiłam to, mam że założyć, wręczyć i sprzedać. Sprzedamy sobie oczywiście na Trendi. Tylko tam chyba konta nie mam założonego. Co ty na to? Wpisz cenę, podobne stylizacje. My sobie sprzedamy na razie za tyle samo, żeby zobaczyć, czy to pójdzie, czy to nie pójdzie.
Law problem. Nixao.
Powiem wam, że to mi się tak kojarzy. Ja, ja w dwójkę chyba nie grałam nigdy. Z Simsów to tam można było jeździć do sklepów i kupywać. E, Okej, a my sobie za chwilę idziemy do domu, bo ty jesteś już w strasznym stanie. I co teraz? Cena sprzedaży, brak ofert, środa kupujący, lans neutralny, trendy rockowe. Nie powiedziałam, że to jest rockowe w ogóle. Nie podoba mi się to. Trendy, dobra. Mm, zamieść stylizację. Ło, ło, co tu się wydarzyło? Co tu się wydarzyło? Ale czemu na przykład nie mogę... Okej, dobra, czyli zrobiłam już źle. Dobra, nieważne. Ja teraz będę kończyć ten odcinek. Na pewno jeszcze tutaj wejdziemy do tego second handu i sobie pogramy jeszcze z Trendy. Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało i do usłyszenia do następnego. Pa, pa.